Dzień dobry, mamy dzisiaj 23 września, poniedziałek, jesteśmy w trakcie sesji europejskiej, a ten materiał wideo to tydzień na giełdach zagranicznych. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Zacznijmy od tego, że Fed zgodnie z oczekiwaniami w zeszłym tygodniu ściął stopy procentowe o 50 punktów bazowych, podkreślając to, że ryzyko wzrostu inflacji zmalało, natomiast ryzyko pogorszenia się sytuacji na rynku pracy wzrosło. Dwukrotnie bodajże zapytany prezes Fed, jaki jest message, czyli ten przekaz Federalnego Komitetu Otwartego Rynku, to Jerome Powell próbował bronić tezy, że ten przekaz jest taki, że gospodarka jest silna, rynek pracy jest silny i my tą siłę chcemy podtrzymać. Tu oczywiście można się zastanawiać, czy obniżka o 50 punktów bazowych, czyli silna obniżka stóp procentowych, trzyma się tej logiki, którą przedstawił tutaj Jerome Powell. Natomiast ocenimy to oczywiście w przyszłości. Zapytany o dalsze kroki, jak zwykle powtórzył, że jest data dependence, czyli zależny od publikowanych danych, natomiast powiedział, że skłoniłoby go to, czy cały komitet do dalszych obniżek o 50 punktów bazowych, jeśli sytuacja na rynku pracy znacząco by się pogorszyła. Jako ważna taka rzecz, którą tutaj należy dodać, jest grafika od Bank of America, mianowicie jest tutaj prowadzona ankieta, w której respondenci pokazują, co jest największym ryzykiem tak zwanego grubego ogona, tail risk, czyli jeżeli mamy rozkład normalny, mamy grube ogony, czyli ryzyko, które jest, czyli takie ryzyko, byśmy powiedzieli chyba, mówiąc prostszymi słowami, takiego czarnego łabędzia, czyli coś, co może zaskoczyć. No i tutaj gwałtownie nam wzrosło, bo dwukrotnie podwoiła się ilość odpowiedzi na amerykańska recesja. W lipcu było to niespełna, no było to około 20%, teraz mamy aż 40% i to są dane za sierpień, natomiast prawdopodobnie dane wrześniowe pokażą tutaj dalszy wzrost, bo kolejne dane, które napływały, plus ta wypowiedź Fedu raczej sugeruje, że ten temat recesji może być tematem żywym i takim, który zastąpi dotychczasową narrację w najbliższych tygodniach. To, że rośnie postrzeganie recesji jako problem, jest też o tyle istotne, że najprawdopodobniej wszelkie tematy związane z recesją, ją potwierdzające bądź negujące, będą potęgować jakieś reakcje reakcję na rynku. Oczywiście na obniżkę stóp amerykańska krzywa zareagowała zgodnie ze sztuką, czyli zaczęła stromieć. Tutaj dwulatki się mocno przeceniały, natomiast dziesięciolatkom udało się wybronić i pokażę też zaraz Państwu technicznie, w jak ciekawym miejscu są rentowności dziesięcioletnich papierów dłużnych, natomiast krzywa zaczyna stromieć, mamy już koniec odwrócenia krzywej dochodowości. No i ona wraz z regułą Sahm Rule, czyli regułą ekonomistki Fedu, przestrzega przed zbliżającą się recesją. Czy ona się wydarzy, czy nie? Oczywiście na to pytanie będziemy sobie w stanie odpowiedzieć wkrótce. Kolejna istotna rzecz to joltsy. Joltsy, czyli to są miejsca pracy, ale głównie w tych obszarach turystyki, tak szeroko byśmy powiedzieli, HoReCa, czyli otwarcie nowych miejsc pracy. Natomiast co jest tutaj ciekawe? Ciekawa jest ta ogromna dywergencja, która powstała między joltsami a między indeksem S&P 500. Gdy spróbujemy te dane zinterpretować historycznie, to zazwyczaj ruchy indeksu i ruchy joltsów tutaj były ze sobą skorelowane. Był ten okres 2016, gdy sytuacja, te nowe otwarcia miejsc pracy w amerykańskiej gospodarce dalej były na wysokich poziomach, natomiast tutaj rynek przeżył krótką korektę i wrócił do tendencji wzrostowej. Podobnie było, chociaż podobnie było, tutaj może to jest źle powiedziane, że podobnie było, bo ta dywergencja też nam się zrobiła od czwartego kwartału 2018 roku, to była przecena związana z obawami o wojnę handlową, gdy jeszcze prezydentem Stanów Zjednoczonych był Trump. Joltsy nam spadały, szliśmy do góry i oczywiście przyszedł COVID. No i pytanie, czy COVID tutaj coś namieszał w danych, czy gdyby COVID-u nie było, to i tak, i tak zrealizowałoby się to w takim scenariuszu spadkowym. Tego już nie wiemy, więc te dane niestety musimy wyeliminować z obserwacji. Natomiast widzimy jedno, od szczytu rynku w końcówce 21, początku 22 roku te otwarcia miejsc pracy mocno nam spadają, a rynek mimo tego w pierwszej fazie przeceny wspiął się raz jeszcze na maksima. I Jerome Powell był o to zapytany, natomiast on powiedział, że one spadają z bardzo wysokiego poziomu i jeszcze nie doszły do poziomu sprzed pandemii, więc dla niego jest to ok. Natomiast no, tu można się łatwo domyśleć, że jeżeli te otwarcia nowych miejsc pracy spadną do poziomu sprzed pandemii, co najprawdopodobniej wydarzy się w najbliższych okresach, to wtedy będzie to już problem, który będzie należało, czy będzie trzeba chyba zauważyć. Ta dywergencja jest niepokojąca, bo nie potwierdzona jest siła indeksu S&P 500 czy amerykańskiej gospodarce w tym, że liczba otwarć nowych miejsc pracy po prostu spada. W końcu przechodzimy do statystyki września. Przypominam, mówiłem Państwu, że pierwszy negatywny dzień to jest okolice 20 września. No i faktycznie piątkowa przecena, lekka przecena zaczęła to potwierdzać, choć tak naprawdę jak tutaj popatrzymy na ośce, no to chyba należałoby powiedzieć, że 21 września, oczywiście 21 września to sobota, więc w pełnym wymiarze ta statystyka powinna być widoczna na 6 ostatnich sesji tego miesiąca. No i według tej statystyki jest tutaj większe prawdopodobieństwo tego, że kolejne sesje, czy też 6 ostatnich sesji września będzie sesjami spadkowymi w kolorze czerwonym. Oczywiście cały czas nie znamy odpowiedzi na pytanie, czy recesja się wydarzy, czy nie, tylko tu przypomnę Państwu grafikę. Tu mamy statystykę przygotowaną przez Goldman Sachs. Jeśli nie ma recesji, to od pierwszej obniżki stóp procentowych w ciągu 2 lat średnio statystycznie SP rośnie o 50%, natomiast jeśli pojawia się recesja, to w półtora roku przecenia się 40%. Czyli tak naprawdę tu znowu musimy poczekać na to, czy wydarzy się recesja, czy też nie, aby wiedzieć, w którym miejscu dokładnie jesteśmy. Oczywiście historycznie będzie to można banalnie zinterpretować i wtedy każdy będzie mówił, tak, to było jasne, to było oczywiste, natomiast w momencie, gdy jesteśmy w trakcie tego cyklu, czy tego wydarzenia, to sami Państwo widzą, jak to wszystko jest trudne do zinterpretowania. No i pewnie z tego względu, właśnie ze względu na tą statystykę, ta pierwsza grafika, którą Państwu pokazywałem, ma tutaj tak duże teraz znaczenie, bo zarządzający w Stanach Zjednoczonych też to doskonale wiedzą. I na koniec przejdziemy do rynku europejskiego, dosłownie na chwilę. Tutaj jest ciekawy indeks, mianowicie indeks Economic Policy Uncertainty, czyli to jest indeks, który ma mierzyć taką... W Stanach Zjednoczonych mamy przygotowywany przez Citi Economic Surprise Index, czyli to, jak zaskakuje na plus bądź na minus. Tutaj mamy tylko jedną stronę, czyli jako tą niepewność. No i co jest ciekawe, ten indeks przygotowany przez tutaj trzech autorów pokazuje, że w ostatnim czasie mocno wzrosło, tak naprawdę na szczyty z 16 roku ta niepewność gospodarcza Francji, no i w Niemczech wracamy tutaj na maksima. Jeśli do tego dołożymy to, że dzisiaj były fatalne odczyty indeksów PMI, na czerwono indeksy PMI, czy w strefie euro, czy we Francji, czy w Niemczech. W Niemczech PMI-ka przemysłowa znowu ociera się o 40. No to wygląda to tak, że bazując na tych danych można założyć taką hipotezę, że chyba są większe szanse na to, że jednak z gospodarką europejską będzie gorzej niż lepiej w kolejnych miesiącach czy kwartałach. Tym bardziej, że według Bundesbanku ponownie Niemcy wchodzą w techniczną recesję. Tam wprawdzie te dynamiki zmiany PKB są bardzo niewielkie, w sensie są one ujemne, ale na niskich poziomach, natomiast jest to techniczna recesja. Natomiast według prognoz niewykluczone, że w czwartym kwartale tego roku PKB francuski się skurczy, czyli być może wtedy w pierwszym kwartale ewentualnie przyszłego roku oficjalnie Francja mogłaby wejść w recesję. Na koniec trzeba dodać oczywiście inwersję krzywej dochodowości w Niemczech. Ona również występowała, tak jak w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście nie jest ona tak często komentowana, bo oczywiście uwaga większości inwestorów skupia się na rynku amerykańskim. Natomiast w Niemczech również w zeszłym tygodniu zakończyła się odwrócona krzywa dochodowości i obecnie ten spread wynosi plus 3 punkty bazowe. Natomiast patrząc na te dane i patrząc na kroki, które podjął Fed, można tutaj spekulować, że prawdopodobnie Europejski Bank Centralny będzie musiał również zareagować i mocniej ciąć stopy procentowe. Tutaj dodamy jeszcze jedną rzecz, zanim przejdziemy do analizy technicznej, mianowicie Fed powiedział, że z dużą uwagą będzie się przyglądał na wrześniową listę płac, czyli non-farm payrolls. To będą przede wszystkim dane, które będzie obserwował. On powiedział, że w mniejszym stopniu patrzy na stopę bezrobocia, ale te dwa parametry, którym się będzie bardzo mocno przyglądał do następnego posiedzenia Fed, to jest przede wszystkim właśnie non-farm payrolls, którą poznamy za tydzień, no i oczywiście cotygodniowe claimsy, czyli wnioski o zasiłki dla bezrobotnych. Czyli initial jobless claims, tak to się dokładnie nazywa w języku angielskim. I te dwa parametry, jeśli one się będą psuć, no to niewykluczone, że zaraz tutaj rynek znowu nam zacznie wyceniać prawdopodobieństwo obniżki o 50 bipsów. Najprawdopodobniej, patrząc na to, co dzieje się w Europie, na te dane, które Państwu przedstawiłem, najprawdopodobniej Europejski Bank Centralny będzie musiał zadziałać. No i teraz ciekawostka dla Polski. Czy w takim środowisku Narodowy Bank Polski i Rada Polityki Pieniężnej będzie dalej utrzymywać stopy procentowe, czy jednak będzie musiała przychylać się ku szybszym i mocniejszym obniżkom stóp, no bo utrzymując zbyt wysokie stopy procentowe po prostu będą szkodzić polskim eksporterom. Ale to jest oczywiście rozmowa na kolejne tygodnie, do której oczywiście zapewne wrócimy. Dobrze, przejdźmy teraz do programu analitycznego AmiBroker, no i tak, w Stanach Zjednoczonych niewiele się wydarzyło, jeśli chodzi o jakieś struktury długoterminowe. Ja tutaj przypomnę, w długim terminie mamy hiperboliczny ruch wzrostowy, wydłużona piątka. Są oczywiście formacje świecowe sugerujące możliwość odwrócenia trendu, natomiast w hiperbolach wzrostowych, czyli w bańkach spekulacyjnych, te wszystkie wskaźniki bearishowe działają oczywiście słabiej i rynek wydaje się, że jest niemożliwy do powstrzymania. Ja natomiast tutaj skomentuję w krótkim terminie to, co się wydarzyło, bo na samo posiedzenie Fed reakcja była taka, że zrobiliśmy szczyt historyczny, zamknęliśmy się na minusie, a na następnej sesji otworzyliśmy się mocno na plusie. Natomiast nie ma, jakby tutaj trzeba to podkreślić, że ten szczyt został faktycznie na indeksie S&P 500 ustanowiony. Podobnie Dow Jones tutaj też lekko poprawił maksima, natomiast sama struktura techniczna na Dow Jonesie nie napawa byków dużym optymizmem, bo zazwyczaj takie struktury, czyli formacja trójkąta, wybicie górą, a potem klin kończący, mogą oznaczać odwrócenie trendu. Tak naprawdę to jest chyba taka najlepsza struktura ku temu, aby zobaczyć stąd taki odwrót, który buduje nam RGR-kę. To jest właśnie taka struktura, z mojego doświadczenia mogę stwierdzić, że to jest chyba najlepszy setup do zbudowania potencjalnej formacji głowy z ramionami. To jest trójkąt, wybicie górą i klin kończący. Oczywiście, czy to się rozwinie, to dopiero dowiemy się wkrótce. Natomiast warto tu zwrócić uwagę również, że Nasdaq 100 i Nasdaq Composite i również Russell były w stanie poprawić lokalne szczyty, ale nie historyczne szczyty. I na wszystkich tych trzech wymienionych indeksach mamy taką sytuację, że jest struktura impulsowa, trójfalowy ruch korekcyjny i potencjalna RGR-ka, bo to jest na Nasdaqu, na Nasdaq Composite, no i na Russellu ta RGR-ka również jest tutaj widoczna. Czyli potencjalnie są to wszystko negatywne struktury techniczne, ale tak jak Państwu mówiłem, byki tutaj będą robić wszystko, aby nie dopuścić niedźwiedzie do głosu. No i w takim rynku spekulacyjnej bańki no jest trudno o jakieś odwrócenie trendu. Gdy ono już zazwyczaj nastąpi, to po prostu bańka zaczyna nam pękać. Więc pytanie jest, czy niedźwiedziom uda się wykorzystać te struktury techniczne, oczywiście wzmocnione negatywną sezonowością września. Jeśli chodzi o rynek europejski, tu ciekawie zadziałało się na DAX-ie, bo DAX za rynkiem amerykańskim, czyli sesja po sesji, kiedy to Jerome Powell ze spółką ściął stopy procentowe, czyli sesja czwartkowa, ustanowiony historyczny szczyt, sesja piątkowa mocno na minusie. Tak naprawdę jesteśmy w punkcie środy. Natomiast sama ta struktura zrobiła nam się ciekawa, bo powstał nam klin kończący. I tym samym Proszę zobaczyć, ten klin kończący tu jest jeszcze potwierdzony negatywną dywergencją, taką samą jak była, gdy budowaliśmy klina kończącego, tworzącego falę A. Natomiast co tutaj jest najciekawsze? Najciekawsze moim zdaniem jest to, że w tym momencie DAX nie zbudował pięciofalowego ruchu wzrostowego. Do tej pory mówiłem Państwu o tym, że między indeksami CAC 40 i DAX mamy tą różnicę w strukturach technicznych, że CAC 40, tak Państwu przedstawiałem to w zeszłym tygodniu, że CAC 40 zbudował 3 fale wzrostowe, a DAX zbudował 5 fal wzrostowych. Natomiast to wybicie górą i ustanowienie szczytu i ten klin sugerują, że to nie jest jednak 5 fal, 1, 2, 3, 4, 5, bo tutaj mamy po prostu załamania impulsowe, tego się nie da jako impuls rozczytać. To jest najprawdopodobniej fala A, fala B i fala C. Jest równość fal, są negatywne dywergencje, no i trzeba pamiętać o tym, że DAX znajduje się cały czas leciutko powyżej klina kończącego, czyli tak zwane fałszywe wybicie tutaj idealnie by nam pasowało. No i ta spadająca gwiazda to jest, przepraszam, wisielec oczywiście, a nie spadająca gwiazda, to jest cały czas ta negatywna formacja techniczna. Więc rynek europejski znowu ma formacje, które sugerują czy zachęcają niedźwiedzie do ataku. Natomiast pytanie, czy niedźwiedzie w końcu będą miały tyle siły, aby tę okazję wykorzystać. Na koniec dziesięciolatki amerykańskie. No i tak, zacznijmy od tego, że te oznaczenia są nieaktualne. Zacznijmy od tego, że dziesięciolatki amerykańskie faktycznie poprawiły minimum po Fedzie, ale były w stanie silnie odreagować. I poprawiając to minimum, zarówno amerykańskie dziesięciolatki, jak i US Dollar Index, czyli indeks mierzący taką względną wartość dolara amerykańskiego versus koszyk walut rezerwowych, on też zbudował pozytywną dywergencję, bo też lekko poprawiliśmy te minima na indeksie dolara amerykańskiego. No i wracając do amerykańskich dziesięciolatek, proszę zobaczyć, jak to wygląda na tygodniówce. Potężna strefa wsparcia, która nie została przebita. Mamy tą pozytywną dywergencję i jest tak, dolne ograniczenie kanału wzrostowego, zniesienie Fibonacciego fali B, dodatkowo dolne ograniczenie kanału spadkowego. Potencjalnie jest to cały czas świetne miejsce do zakończenia fali C, czyli przed nami być może fala D, E i ruch wzrostowy. Tu zobaczymy, jak się sytuacja... A, tego jeszcze nie dostrzegłem, ale tak, to też warto skomentować. Na tygodniówce powstała nam formacja objęcia hossy. No więc zaczyna się robić bardzo ciekawie na tych dziesięciolatkach, bo być może ten scenariusz, który tutaj kreśliłem, się faktycznie zrealizuje, że formacja trójkąta wydłużyła się w czasie, mamy falkę C, D, E i do góry. Oczywiście to oznaczałoby potencjalne problemy, ale o tym później. Jeśli jednak tu zepchniemy czy niedźwiedzie zepchną cenę poniżej dołka fali A, no to ten scenariusz zostanie zanegowany. Kilka słów na temat rynku surowcowego, bo tutaj też trzeba powiedzieć, że na rynku surowcowym ostatnie 2-3 tygodnie były niezwykle ciekawe. Zaczynamy od najciekawszego waloru, czyli kontrakty terminowe na ropę naftową, tutaj w standardzie Brent. No i tutaj Państwu wspominałem o tym, że najpierw wybiliśmy się dołem z formacji trójkąta, a inaczej, pierwotnie, bo pierwotnie oznaczałem formację trójkąta w taki oto sposób. Wybiliśmy się dołem z tej pierwotnej formacji trójkąta, przybiliśmy dwusetkę i w końcu sforsowaliśmy linię szyi. Natomiast zmieniłem tutaj oznaczenia nieco tego trójkąta, przerysowałem jego dolne ramię. No i obecnie <clears throat> to, co widzimy, to odbicie, które właśnie zmierza do potężnego oporu, jakim jest przełamana linia szyi i przełamane dolne ramię trójkąta. Na razie cena zachowuje się klasycznie, czyli po wybiciu jest ruch odwrotny, tu powinien nastąpić retest i następnie, zgodnie tutaj z teorią analizy technicznej, można się spodziewać silnej wyprzedaży podążającej w stronę 40 dolarów. Taka wyprzedaż ropy naftowej to jest oczywiście sygnał recesyjny. Scenariusz ten negatywny zostałby wymazany, gdyby cena wspięła się powyżej szczytu fali C, czyli 92 dolary. Bardzo ciekawie wygląda również kontrakt terminowy na miedź, bo kontrakt terminowy na miedź dotknął tutaj nam długoterminowego wsparcia, czyli tej linii trendu wzrostowego, a na tygodniówce powstało objęcie hossy i tak naprawdę ten sygnał płynący z objęcia hossy się już prawdopodobnie zrealizował. Zważywszy na ten układ, ja 2 tygodnie temu też publikowałem atrakcję dnia, pokazywałem układ na KGHM-ie do odbicia w krótkim terminie i ten układ na KGHM-ie też prawdopodobnie się zrealizował. Mamy w takim razie trójfalowy ruch wzrostowy, uderza on w górną bandę kanału wzrostowego, no i być może jest to koniec fali drugiej, po której wrócimy do tendencji spadkowej. Na koniec srebro. W przypadku srebra mamy taką sytuację, że po zbudowaniu fali pierwszej jest cały czas potencjalnie fala druga i prawe ramię w RGR-ce, ale niedźwiedzie muszą utrzymać ten opór. Jeśli im się to uda, to mają wtedy szansę ściągnąć cenę na 20 dolarów. Natomiast jeśli byki wybiją tutaj ten tegoroczny szczyt, no to oczywiście mamy otwartą drogę na 36 dolarów. No i złoto, które cały czas wysyła tutaj sygnał alarmowy, mamy wybicie górą z formacji trójkąta, mamy klina kończącego, natomiast jesteśmy bliscy zanegowania tej negatywnej dywergencji, więc jeżeli zaraz do głosu nie dojdą niedźwiedzie, no to niewykluczone, że po prostu już takim jednostajnym ruchem będziemy zmierzać w stronę wydłużenia fali piątej, czyli 3000 dolarów. Na koniec rynek walutowy, tutaj wspomniałem o indeksie dolara amerykańskiego, on tutaj cały czas jest na długoterminowym wsparciu, na wykresie dziennym mamy tą pozytywną dywergencję, ona też jest widoczna na wykresie tygodniowym. No i tutaj też ciekawe, że usiedliśmy na 200-tygodniowej średniej kroczącej i dolnym ograniczeniu dolnym ograniczeniu kanału spadkowego, więc potencjalnie mogliśmy sfinalizować podfalę drugą i walor mógłby wracać do ruchu wzrostowego. Na dzisiaj w tygodniu na giełdach zagranicznych to wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę, w tygodniu oczywiście na rynkach zagranicznych i słyszymy się w przyszłym tygodniu.